Okniraeth Mortal Karim. Velshar Morta, Krentar Mora. Runy na kamieniu, rzucam zaklęcie, niech wasze dusze będą przeklęte. W oczach noc, w sercu zgnilizna, słyszę śmierć, rozdziera się blizna. Na korze dębu płonie już znak, wiedźma ruszyła na łowcy szlak. Z dymu wychodzi i czuje grzech, skrzywdziłeś demonie niewinną krew. Śpiew dzieci słychać w dolinie, śpiewają głośno o twojej winie. Echem odbija się pośród drzew, wiedźma go słyszy, rośnie jej gniew. Nie uciekniesz, nie zmyjesz krwi, śmierć liczy już twoje plugawe dni. Szepty przodków budzą potwora, prawda powraca, to twoja zmora. Nad tobą zapłonął znak bez imienia, nawet Bóg nie da ci przebaczenia. Zło się spełni, klątwa cię zmiecie, za to, żeś skrzywdził niewinne dziecię. Zioła w popiół, runy w krew, kruki krążą, niosą gniew. Kto zadał ból, niech ból go zeżre. Kto zabił światło, zwyczajnie zdechnie. Łaska odeszła i nie ma litości, będziesz się męczył w ciemnej nicości. To nie groźba, to przeznaczenie, nie jesteś człowiekiem, plugawe nasienie. Nie zaznasz spokoju, ni łaski wrót, zniszczyłeś zbyt wiele niewinnych cnót. Nie zasługujesz nawet na śmierć, bo dzieci to święte istoty.
Raz, dwa, raz.
Dzieci słychać w dolinie, śpiewają głośno.
Dobra. Spontanicznie z rana, czy to już z rano, ciężko powiedzieć, ale pięćdziesiąt subenków wleciało, także dzięki wam wszystkim. Ten kanał nie miał w ogóle wbijać e, subów, ten kanał miał być nie, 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 nie jest w ogóle rozgłaszany, ten kanał jest totalnym top secret, mimo wszystko jakimś cudem pięćdziesiąt subów wleciało, powolnie, powolnie, ale wleciało. Tak, mam pomysł na inny kanał, taki zrobienie, do zrobienia go z jajem. To jest typowo plac manewrowy, plac treningowy, ale i tak dzięki, bo to jest też fajne doświadczenie wbić pięćdziesiąt subów. Cieszmy się z małych rzeczy, tak? Au. Mm. Zaraz to i tak jest, będzie short live'ik, bo generalnie to jest taki będzie maraton. Mam teraz tydzień urlopu, będzie maratonik. Tyle mogę powiedzieć. Maratonik na, na, na cześć e, właśnie tych pięćdziesięciu subów. Jeśli ktoś da unsuba, wtedy przerwiemy. Haha. O, dzisiaj w planach ogólnie e, poza questami takimi typu przeniesienia klunkrów do pokoju.
No bo to przychodzi T-Mobile. Pokażę wam, jak rozwiązałem pomysł. E, jak rozwiązałem pomysł z, z, z no, e, no się winął z kunkrami, ale się wkurwią <laughs> wszyscy, że teraz jak zobaczą, co odjebałem. A tu mam pięćdziesiąt subeńków. Live był poprzedni urwał się, bo dzwonił ziomek. Tu sobie na szafce tak robiłem klunkry. Jest, no nie zarwie się, myślę, że wytrzyma ten ciężar. Pomysł konkretny, nie dużo mi się rzeczy tam upłynęło. Ja pierdolę. Dobra, na szybko. Polamy cokolwiek. Au i zdrówko. Może teraz pić nie będziemy, bo będziemy zaraz sobie kupić oponki. Dzięki. O, już jest lajki. Lajka dostałem. Zajebiście, dzięki. Dobra, wbijamy sobie szybko jakąś gierkę ze Steamka. Dzisiaj wrócimy mikrofon ogólnie troszkę podrasować, na bardziej radiówkę. Kontenty, milionerzy. Tak na szybko, bo ten live, mówię, będzie chyba bardzo długo, bo mam już godzinę jedenastą trzydzieści osiem, mamy dzisiaj poniedziałek, pierwszy dzień urlopu. No nie? O, zacząłem sobie Lethal Company. Szybki papierosik ogólnie. Mhm. I lecimy oponki kupić. O, fajeczki się kończą. Odwiedzimy też kumpla, wbijemy na, na fajeczkę taką sobie dzisiaj. Mhm. Pyk, back. Join a crew. No to będą dziecioki, dziecioki raczej grać. Yy, teraz przejrzymy sobie po prostu. O. Przejrzymy sobie. Mówię, to jest totalnie short, także też odpalam go tylko po to, żeby uświadomić, że to będzie maraton, że cały tydzień będziemy robić z dupy czasowo. Będziemy z nienacka robić live'iki. Przy okazji testy, jakieś tam update'y O B S, O B S-owe, konfiguracje usprawniające działanie, jakościowo polepszające to wszystko, bo trzeba iść do przodu, a dużo żeśmy to dawno żeśmy nie robili żadnych, żadnych, żadnych ulepszeń na O B S-ku. Trwają remonty pokoiku cały czas. Pa, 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 pa. Pyk.
Elo?
No, dziecioki. Pozdrawiam Bombermana, Bajhak gry, Pan Commodore, Miarteka, Beat Brothers, Niebieską. Ale nie będziemy dzisiaj grać chyba. Dobra, przegląd neta szybko zrobimy. Spierdalam te oponki kupić zaraz, nie? Mm. U. Mhm. O. Pyk. pięćdziesiąt subów. Dodaj obraz. Już nowy. Kurde, znowu jebią. Niedawno wymieniłem opony, nie? Chuj z tym. Mhm. O. Dobra. Dziś mamy za dzień. Dziś mamy dzień. Monitor chcę dzisiaj też kupić, ale na razie jeszcze nie. Kurwa, burdel w tym pokoju, ja pierdolę, nie? Niby co chwilę się, co chwilę przenoszę jakieś gajgi. A to nie jest. O, dzisiaj mam dzień jeża, dzień młodzieży, dzień nauki dla pokoju i rozwoju. Au. Co tu się dzieje? Mhm.
Co się dzieje? Pyk. Dobra, włączamy. Prawda, powoli się, powoli się nastawiamy na wizytę w miejscu, gdzie na pewno będziemy, kurwa, w ciągu miesiąca. Rozjebałem dwie opony w samochodzie, nie? Mistrz świata, kurwa. Ale wyjebane. Mhm. Przyzwoicie chodzi ten internet dzisiaj. Bardzo przyzwoicie. O jest. Mhm. Mhm. Remake. Czy na żywo kto napierdziela o tej godzinie? Hmm. No, no nie wiem. Nikogo nie znam. Pyk, Twitch. Zacznijmy Twitcha. Zacznijmy od Galaktyki Retro. Dwa, trzy raz, dwa raz. Kurwa, cały czas mam wrażenie, niby mikrofon dobrze chodził, ale no... Ten filtr bym musiał to zamontować, ale mi się tak kurwa nie chce, nie? Pyk. Przeglądamy. Kanały na żywo. Popsujemy to. Poniedziałek. Kurwa, nienawidzę poniedziałku. Na szczęście wolne. Wielki powrót. Zobaczymy, jakie tytułki są jakieś chwytliwe. Prowadzony stream. Robloxy główna. Kurwa, Kingdom Come Deliverance bym chciał kiedyś popchnąć do przodu, ale nie umiem, nie umiem, kurwa. Dzisiaj się nastawimy na Kingdom Come Deliverance. Pomysłów jest milion. Dobra, mm, zawijamy, bo to się kurwa nie skończy, nie? Tak długo live'a sobie cisnął, aż nie zrobię nic dzisiaj, ja mam tyle misji, masakra. Także ten, to jest przedsionek live'ików, także będą znienacka czaskane. Robię maraton z okazji pięćdziesięciu subów, pięćdziesięciu runinów, pięćdziesiąt ludzików, którzy subują kanał Pronto T V. Nie wiem jakim cudem, kurwa, ale pozdrawiam was wszystkich, zdrówka i dobrego poniedziałku. Au i to be continued.
O twojej winie echem odbija się pośród drzew. Codzienność pcha mnie w szarość dnia. Tłumem ról zakrywam to, co mam, ale w rytmie chcę odnaleźć znów moje ja, co znika w rytmie dnia. Płonie we mnie światło, jeszcze tli się gdzieś. W każdej chwili czuję, mogę więcej znieść. Jestem prawdziwa, wciąż czuję tego sens. Powstałam z marzenia i snów, ale bez was gaśnie mój świat. Odnajdę siebie znów, przebiję mroku mur. Usłyszysz mój głos. Beneath the fire, the shadows rise. A crimson moon, the night's alive. Broken whispers, cold and deep. The void is watching, it will not sleep. Chains of dusk, they pull me down.